Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie na tym kanale. I dzisiaj jest film, o którym mnie prosiliście, którego w sumie nie chciałam nagrywać, w sensie nie myślałam o tym, żeby go nagrać i w ogóle o tym, czy chcielibyście coś takiego obejrzeć, ale sami mi prosiliście w komentarzu, żebym taki film nagrała. Dlatego dzisiaj zapraszam was na film, w którym będę opowiadać co i jak z moimi włosami, jak to się stało, że je mam, co się z nimi robi, jakieś może fryzury wam pokażę i w ogóle o co chodzi, czemu ja je mam na sobie, dlatego wszystko wyjaśnię w tym filmie. Jak wiecie, albo może i nie wiecie, moje warkoczyki syntetyczne zrobiłam nad morzem. Przyjechały do mnie dwie panie i plotły mi całą moją fryzurę przez około 7 godzin w nocy. Ja byłam nad morzem po to, żeby pracować, więc nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby te panie przyjechały w ciągu dnia, bo nie miałam po prostu na to czasu. Więc miałam praktycznie całą noc nieprzespaną, bo panie plotły mi moje caluteńkie warkoczyki przez 7 godzin. Jednak nie plotły mi tego panie przez jedną noc, ponieważ no nie dałybyśmy rady. Plotły mi przez 6 godzin pierwszego dnia, tam od 19 do 3 jakoś tak, możliwe, albo trochę później, nie wiem. Jakoś tak. I następnego dnia też przyjechały około 19 i plotły mi przez kolejne 3 albo 4 godziny, już nawet nie pamiętam. I wy możecie sobie to wyobrazić, jak mi się nudziło siedząc tam. Masakra. Ja siedziałam, plecy mnie bolały jak nie wiem, jak nigdy w życiu. Ogólnie to przez 7 godzin nudziłam się bardzo, ale trochę rozmawiałam z tymi paniami, bo były bardzo, bardzo sympatyczne. Później trochę siedziałam na telefonie, ale no ile można siedzieć na telefonie? W pewnym momencie zaczęłam tym paniom w ogóle zasypiać, bo wiecie, środek nocy, ja chcę spać, byłam w pracy, jestem zmęczona. Dlatego kilka razy zrobiłam tak, wiecie, tak trochę odpływałam, ale wytrwałam. Koniec końców wytrwałam i miałam zrobione calutkie moje włosy, z których jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. W tym momencie widzicie moje włosy rozpuszczone, to po pierwsze. Co rzadko się zdarza, jeszcze nigdy chyba nie chodziłam w rozpuszczonych warkoczykach, zwykle mam je chociaż jakoś spięte. Ale moje warkoczyki noszę już ponad miesiąc i jak widzicie mam już odrosty i to całkiem, całkiem spore, ale na razie nie chce mi się ich zdejmować. Jako że zostało nam jeszcze trochę włosów, bo ja moje włosy zamówiłam sama na AliExpress, już wam mówię, że kompletnie wam nie polecam stamtąd zamawiać, nie, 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 to najgorsze, co możecie zrobić, ale nieważne. Zostało mi trochę tych włosów, dlatego moja mama jakoś niedawno dorobiła mi o właśnie na przykład takie dwa warkocze, które tutaj widzicie, bo one już miały takie odrosty, że masakra. Masakra. Moja mama robiła mi te właśnie warkoczyki niektóre, bo po prostu przy niektórych zrobiły już się takie dredy. Miały około zjechały do tej jakby części aż, albo nawet do, nie, może do tej, o, nie przesadzajmy.
I tutaj przez tą część zrobiły się takie dredy z włosów, takie prawdziwe, prawdziwe dredy. I ja już się tak bałam, że ja stracę wszystkie te włosy. I to było już taki lęk, ale na szczęście udało mi się to rozczesać i nic się z moimi włosami nie stało. Oczywiście trochę jej wypadło, bo jakby ja nie czeszę tych włosów codziennie, bo nie mam jak, ale na przykład wy czesząc włosy codziennie, dzień w dzień, no na pewno wam coś zostaje na tej szczotce, a mi właśnie te włosy nie mają jak wypadać. Dlatego teraz przy rozczesywaniu może mi się wydawać, że tych włosów wypada strasznie, strasznie dużo, ale to jest normalne. Najczęstsze zadawane pytania przez was i przez wszystkich ludzi, z jakimi się spotykam. Czy ty je w ogóle myjesz? Jezu, współczuję tobie, rozwalisz te warkocze i będziesz miała tak tłuste włosy. Ty to masz teraz luzik, nie musisz tego myć, będziesz miała spokój na mycie włosów przez kolejne 2 miesiące. Ale to nieprawda. Ja moje włosy myję co około 3 dni, 4. Czasami zdarza się, że myję co tydzień, ale wtedy wyobrażacie sobie, jak one wyglądają, lepiej, lepiej nie. W każdym razie warkoczyki myję jak normalne włosy. Co jest dziwne, bo wszyscy się zastanawiają, ale po co, ale co, o co chodzi? Ale tak, to jest prawda, moje warkocze myję normalnie, najnormalniej w świecie. Biorę szampon i myję. Głównie myję nie całe właśnie warkocze, nie wszystko, co tutaj mam, ale raczej samą głowę i tutaj te włosy, które mam tutaj prawdziwe. Bo po co mi myć calutkie, długie, długie, bardzo długie warkocze, skoro i tak to jest bardzo niepraktyczne. Jak możecie się domyślać, warkoczyki schną wieczność. I tak, to jest największy problem, że najlepiej myć warkoczyki w ciągu dnia. Chyba tylko raz mi się zdarzyło, że umyłam i miałam czas umyć włosy w środku dnia, a nie wieczorem. I później wyobrażacie to sobie, jak można pójść w mokrych warkoczach spać. To jest masakra. Więc raczej kiedy planuję umyć tego dnia warkocze, to myję je tak, nie wiem, z 3, 2, no jakoś 3 godziny przed samym snem, żeby zdążyły mniej więcej chociaż trochę podeschnąć, żeby nie poszła i tu mi się całe będą kapać, bo to jest bardzo niezdrowe i nie chodźcie spać w mokrych włosach, nie popełniajcie tego błędu. Więc ja zwykle sobie planuję, kiedy myję włosy, jak myję włosy, o której myję włosy, żeby po prostu wiedzieć co i jak i żeby później nie popełniać błędu i pójść w nich spać. W ogóle czuję się dzisiaj bardzo dziwnie, nosząc je tak totalnie rozpuszczone. Ja zwykle noszę je ubrane, mogę wam sobie powiedzieć jak. Że biorę sobie tutaj jakieś takie pasemka włosów i związuję je tak na górze. W sumie sami widzieliście już na kilku filmach, jak wygląda.
I takie oto noszę kiteczki. Taką na górze kiteczkę, nie wiem, jakoś mi wtedy bardziej odpowiada niż tak, bo <laughs> bardzo dziwnie się czuję w takich po prostu rozpuszczonych włosach. Jednak moja ulubiona fryzura na warkoczykach to są dwa dobierane Francuzy i uwielbiam w nich chodzić. Nie wiem, na pewno widzieliście na jakimś tam filmie chyba byłam w takich warkoczach. Jeżeli nie, to wejdźcie na mojego Instagrama, tam jest kilka zdjęć w warkoczach. I wyglądają tak cudownie, jeszcze zwykle przewiązuję sobie tutaj bandamą i wygląda to w ogóle kozacko. Ostatnio w ogóle zaczęłam jeszcze nosić zwykłą kitkę, właśnie przy użyciu jakiejś takiej frotki albo przy takich gumkach, bo one zwykle wytrzymują te warkocze i nie rozrywają się, więc takie gumki Wam najbardziej polecam. Przyszedł czas na pytanie, czy moje włosy będą bardzo zniszczone. W sumie to sama się obawiam, czy one będą zniszczone, czy będą takie jak były, czy jak one będą wyglądać. Mam nadzieję, że jakoś super mi się nie zniszczą. Ale wiele osób, z tego co słyszałam, tak jak panie, które mi gwarantowały, że nic się nie stanie twoim włosom, one odpoczywają, nie masz co się martwić, przecież nic się z nimi nie stanie. W sumie wiele osób tak mówi i ja trochę w sumie w tym wierzę, bo co może się stać tym włosom? One po prostu sobie są wplatane w warkocze, odpoczywają, nie są jakieś łamane, jakieś zdredowane, nic z tych rzeczy. Po prostu będą później do rozczesania dość mocno. Jedynie co może mi się z nimi stać, to przy rozczesywaniu po prostu więcej włosów mi wypadnie. Ale to nie znaczy, że nie będę miała moich włosów, albo będę je miała takie super bardzo zniszczone, jak na przykład przy rozjaśnianiu ich. No, więc nic z tych rzeczy. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Jeszcze wam kiedyś wam właśnie pokażę, jak będę wyglądać w moich włosach, już tak rozplątane, czy mi się popsuły, czy nie, ale trzymajcie kciuki, że nic się z nimi nie stanie. Ale mi palec szczyknął. Wiele osób bardzo chwali moje warkocze, mówią, że bardzo, bardzo, bardzo im się podobają, to jak w nich wyglądam, to jak w ogóle one wyglądają. Ja się w sumie pod to podpinam, bo bardzo, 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 bardzo lubię te warkocze. I jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona z tego, że je mam. Zostaje już naprawdę końcówka, pierwsze z pytań, które w sumie wiele osób mi zadawało. Czy ty pójdziesz w nich do szkoły? A odpowiedź brzmi, że chyba tak. Chyba jestem zbyt leniwa, żeby je rozplątywać, bo to jest kolejne parę godzin, a poza tym to jest taka wygoda, że ja nie chcę z tego rezygnować. Ja się do nich tak przywiązałam. To są moje malutkie dzieci. Ja nie mogę ich je tak po prostu wyrzucić. Dlatego na chwilę obecną mówię wam, że pójdę w tych warkoczach. Zobaczymy, jak w ogóle szkoła na to zareaguje, czy będą kazali mi zdjąć. Jeżeli będą kazali, no to pewnie je zdejmę.
Ale na razie niech sobie będą, niech sobie będą, niech sobie się prezentują pięknie. No. No i w sumie ostatnie pytanie to kiedy je zdejmę? Kiedy je zdejmę? To tego nie wiem. Myślę, że tak za miesiąc albo pół, bo jak widzicie, one już domagają się tylko, żeby je zdjąć, ale ja nie chcę. <laughs> Ja nie chcę ich zdejmować. Ja się czuję w nich bardzo, bardzo dobrze, bardzo komfortowo i wszystko naraz, dlatego myślę, że warkocze niedługo zdejmę, w sensie tak miesiąc, maksymalnie miesiąc jeszcze je ponoszę, bo o, na przykład tego by trzeba dorobić, bo widzicie? Widzicie, jaki dread się tu zrobił? Widzicie to? Widzicie? Ale wszystko da się rozczesać. Jeżeli zdejmę te warkocze jakoś niedługo, na pewno będę myśleć o kolejnych, o ile mi się jakoś włosy super mega nie zniszczą. Mam nadzieję, że nie. W sumie nie powinny. Ale jeżeli mi się nie zniszczą, na pewno, na pewno, na pewno będę myśleć o kolejnych. Może jakiś inny kolor, ale w sumie w tych czuję się super i bardzo, bardzo lubię w ogóle połączenie różowego i niebieskiego. Dlatego myślę, że jeżeli je zdejmę, będę zamawiać kogoś do Poznania, żeby ktoś w Poznaniu mi je zrobił. Jeżeli umiecie robić warkoczyki syntetyczne za spoko cenę, zapraszam do mnie. Ale tak całkiem na serio, to naprawdę będę myślała o tym, może zrobię sobie jakąś tam 2-3 miesięczną przerwę, a potem może znowu spróbuję, bo na pewno nie żałuję tego, że je zrobiłam. To stanowczo nie, bo bardzo, bardzo je lubię i tak jak z początku nie byłam przekonana do tego, czy mi się w ogóle podobają, tak po tym czasie noszenia ich jestem totalnie zakochana i uwielbiam je. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli tak, koniecznie nie zapominajcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować ten kanał, będzie mi bardzo, bardzo miło. Koniecznie napiszcie, jakie filmy w ogóle chcecie zobaczyć na tym kanale. Może jakieś challenge, może jakieś nowe filmy, nowy jakiś trend albo coś. Będę bardzo, bardzo, bardzo jestem chętna do tego. Dlatego napiszcie w komentarzu, co chcecie widzieć. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!